Z Ewangelii według świętego Mateusza. Miejsce to jest puste i pora już spóźniona. Każ więc rozejść się tłumom. No tak, to jest najłatwiejsze rozwiązanie, kiedy pojawia się problem personalny, kiedy pojawia się problem z ludźmi. Po prostu stracić ich z oczu, odesłać ich, żeby nie kłuli w oczy tych, którzy powinni wziąć za nich odpowiedzialność. Jezus tak nigdy nie robi. Apostołowie czasami niestety tak, ale Jezus nigdy. Do zobaczenia jutro.